Aspektów, którymi kierują się młodzi ludzie, wybierając miejsce pracy, jest kilka. Natomiast jeżeli wskazywać kluczowe, to przede wszystkim kwestie związane z work-life balansem. Jednak dla tego pokolenia, który wchodzi na rynek pracy albo jest na nim od niedawna, takie właśnie mądre podejście do dzielenia czasu między pracę a życie prywatne jest niezwykle ważne. No i kwestie związane z dobrostanem psychicznym, ze zdrowiem psychicznym. Dużo bardziej świadome jest to dzisiejsze pokolenie tego, jak ważne jest oprócz zdrowia fizycznego to zdrowie psychiczne. No i wszystkie takie aspekty związane z odpowiedzialnością biznesu, z kwestiami ESG, czyli aspektami środowiskowymi, społecznymi i z zarządzaniem korporacyjnym. Pokolenie chociażby rodziców, pokolenia Z było bardziej nastawione na ten zysk ekonomiczny, na takie dorabianie się. Przez to też, że pokolenie Z trochę, przynajmniej częściowo, miało ułatwiony start, bo wiele z tych osób, oczywiście nie można generalizować, ale wiele z tych osób miało właśnie ułatwiony start dzięki rodzicom, buduje jednak tę swoją karierę zawodową na takim zrównoważonym rozwoju.